Czyż jeszcze nie nadeszła moja godzina? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam 6 stągwi kamiennych, przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić 2 lub 3 miary. Ale chcę dlatego powiedzieć, bo w kościele w Nowym Żmigrodzie dzisiaj Izabela i Daniel zapraszają Chrystusa na swój ślub. Bo gdyby tak nie było, to też by nie byli tutaj w tym świętym miejscu. I nie prosiliby świadka Kościoła, aby był pośrednikiem w tej wielkiej ich sprawie. Czyli by był świadkiem ich ślubu oprócz Małgosi i Karola, którzy są świadkami z rodziny. A jak pięknym jest przykład rodziców dla dzieci, a jak budującym, a jak wychowawczym. Sam pamiętam z rodzinnego domu. Mówię, bo widziałem, ojca widziałem, tatę, jak też się często modlił, ale tak pięknie jak mój dziadek się modlił, patrząc na obraz. Czy chcecie z miłością przyjąć i po katolicku wychować potomstwo, którym was Bóg obdarzy?
Tak.
Prośmy więc Ducha Świętego, aby uświęcił ten związek i dał narzeczonym łaskę wytrwania. Niech ich miłość przez Niego umocniona stanie się znakiem miłości Chrystusa i Kościoła.
O Stworzycielu, tu przyjdź, nawiedź dusz wiernych Tobie trwą, niebieską łaskę zesłać nam.
Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie obrączki.
Izabelo, przyjmij tę obrączkę.
Danielu, przyjmij tę obrączkę
Jako znak mojej miłości.
jako znak mojej miłości i wierności.
Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj łaskawie na nowych małżonków, którzy w Tobie pokładają nadzieję. Udziel im swojej łaski, aby żyjąc w zgodzie i miłości coraz ściślej jednoczyli się z Tobą przez Chrystusa Pana naszego.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa.
I tak dalej, i tak dalej. Oczywiście nie będę Państwu mówił, przeszkadzać. Poszło super. Także zapraszam stoliczek numer 2, potem 3, 4, 5, 6 i tak dalej, i tak dalej. My się spotkamy kolejno za 15 minut. Myślę, że się Państwo polubicie.
Kto to kurwa taki?
Stop, bo drużba szuka jeszcze kawalera.
Ale się boją.
Zdradziłaś cnotę, bo co?
Bo sama tego chciała.
Zdradziłaś cnotę i co?
I już nie będziesz miała.
Zdradziłaś cnotę, bo co? Bo ona tego chciała. Na parkiecie zostają dwie nogi.
Na parkiecie zostają dwie nogi i jedna ręka. Dwie nogi i jedna ręka. Dwie nogi, jedna ręka. <laughs> Dwie nogi, jedna ręka. <laughs> Kurczę, ten facet zawsze ma prze. Zawsze na spodzie, no.
Kto ostatni?